Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem DuszGrom i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Blair Witch, część pierwsza, sprawa Rustina Parra. W ostatnim odcinku byliśmy właśnie u Azagai i dał nam małą taką wskazówkę, żeby podejść pod dom właśnie Rustina Parra. Tam, gdzie wcześniej dawaliśmy te właśnie te znaki takie, talizmany, o właśnie, tak, amulet, dokładniej rzecz mówiąc. I właśnie to musimy uczynić. Tego jeszcze, aby się pozbędę. Dobra. Także tak przyszliśmy, tak musimy wrócić. Oj, trafił mnie. Dobra. To jakieś dziecko. Dobra, i teraz trzeba iść cały czas prosto, tak? Dobra. Dobrze nam idzie. Okej. Dobra. Dobra, już jesteśmy coraz bliżej. Dobra. Nam niewiele zostało. Dobra. Jesteśmy tu na miejscu, więc ja szybko zapiszę grę. To znaczy postaram się szybko zapisać. Zapisz grę. Myk zapisane.
Jeszcze chwilkę poczekajmy. Dobra, i teraz chyba trzeba ten amulet tutaj jakoś... Teraz. A, dobra, udało się.
Once the Kitamix is through, I must place the final Tawana. I just have to make sure the timing is perfect.
Dobra, i teraz jeszcze coś tu chyba trzeba było zrobić. Czekajcie, widzowie. Nie wiem, czy tu jeszcze nie było czegoś takiego jak... Tu chyba nic nie ma. A jakbym jeszcze tutaj dał.
I should set up the real-world Tawana as soon as I get to the other side, so it will be ready when I return with Bleeding Boy.
Okej, dobra. Mamy to.
Teraz trzeba chyba iść na Coffin Rock. Coffin Rock jest tutaj. Chyba tutaj. Nie, nie, nie. Źle. Coffin Rock było chyba tu na górze.
I can't leave yet. I don't have the boy.
Dobra. Czy on tutaj był? Tak? Zaraz. Czy ja się... Czyżbym ja się pogubił teraz? Tak coś mi się zdaje właśnie.
I can't leave yet. I don't have the boy.
Nie mogę wracać, nie ma chłopca, okej. Tu było to. Tak?
I can't leave yet. I don't have the boy. I can't leave yet. I don't have the boy.
Tu. Tutaj. Tędy. Ja tak średnio pamiętam teraz tą drogę. Tędy? Dobra. Po prostu źle poszedłem.
I'm sorry.
Tu mamy chłopca.
I wish there was more I could do. Stranger, where are you? I need you here.
I'm on it. Go.
Dobra. Chodźmy, stranger. Szybko. Dobra. Szybko, bo nas coś goni. Dobra.
I hope you know what you're doing.
One last Tawana. Timing must be perfect.
Uuu. Co tu się stało?
This is for you. You're free now. Go to Telnakek where you belong. Where did you go before?
Somewhere else. It was darker.
I think I've been there. Hakaitamix pulled me into a dark realm on more than one occasion.
There was a djinn. I killed it, then returned here.
How do you know about djinns?
Who doesn't know about djinns?
Stranger, did you put this pile of stones here?
Do I really have to answer that?
There's another Tawana here. It changes the name of this portal. That thing must have put an extra Tawana down so it wouldn't be banished to the void I opened. We must go after it.
That's not a good idea. That new portal could lead anywhere. Hokaido Mix must be trapped inside, otherwise he'd never let us free the boy. You won, Doc. You beat it. Let's go.
How can we be certain?
If it comes back, we'll be here. Record those new characters. If we have to find Hokaido Mix again, we'll know where to start.
I teraz, widzowie, po tej krótkiej cutscence mamy teraz chyba obraz jakiegoś ładowania. Czyżby to był już koniec gry? Tak szybko? No zaraz się o tym przekonałem. Tak, to już koniec. To była dość krótka, ale ciekawa przygoda. Także teraz możemy poczekać do końca napisów.
Także cóż można jeszcze powiedzieć o grze? Fabuła dość ciekawa, chociaż z początku, przy tym właśnie pierwszym dniu, tak w 1/4 drugiego, ona dość powoli się rozwijała, ale już w kolejnych dniach, w tym drugim, trzecim, bardzo się rozwinęła, ta fabuła poszła do przodu. A właśnie tam głównie były właśnie legendy takie zawarte, związane właśnie z tym miasteczkiem i tym, co było właśnie przed. Przedstawiona fabuła dość ciekawie została poprowadzona. Taki przyjemny horror. Tak można w krótkich słowach powiedzieć. Krótki, przyjemny horrorek. Ciekawy klimat. Też ciekawe, fajnie opisane postacie. Na przykład właśnie tego Strangera, czy też Indianina, Azagai. Były takie postacie, które tak najbardziej mi podpasowały. Cóż tu jeszcze mógłbym rzec? To chyba by było wszystko z tej serii. No przynajmniej z tej pierwszej części. Bo też jest jeszcze druga oraz trzecia, które też zamierzam ograć. To już chyba napisy się skończyły, więc mogę chyba escape dać. Tak, to już po napisach. Więc zaraz będę powoli też kończyć ten odcineczek.
No cóż, jeszcze mogę też podziękować wam, widzowie, że oglądaliście tą serię. I też serdecznie was zapraszam na kolejne serie, które też będą niebawem na kanale. Oraz też zapraszam na mojego Instagrama o nazwie DuszGrom. Tam dopiero mam 4 posty wstawione, ale będę cały czas rozwijać moje konto, będę więcej wrzucać. Także serdecznie i tam zapraszam. A teraz się z wami żegnam. Cześć!